W dzisiejszym materiale przyglądamy się całkowicie nowej Hondzie C R V na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, która kontynuuje reputację jednego z najbardziej zaufanych S U Vów na świecie. Model został dopracowany pod względem designu, technologii i komfortu, oferując nowoczesny wygląd z bardziej wyrazistym przodem, smukłymi reflektorami L E D oraz lepszą aerodynamiką. Sylwetka jest bardziej dynamiczna, a jakość wykończenia nadwozia wyraźnie wskazuje na segment premium. Pod maską znajdziemy udoskonalone jednostki napędowe, w tym nową generację hybrydy E H E V, która zapewnia lepszą wydajność paliwową oraz płynniejsze przyspieszenie. Honda poprawiła także kulturę pracy silnika i reakcję na gaz, co przekłada się na komfort jazdy zarówno w mieście, jak i na dłuższych trasach. Napęd na cztery koła dostępny w wybranych wersjach gwarantuje większą stabilność i bezpieczeństwo w trudnych warunkach. Wnętrze nowej C R V to duży krok naprzód. Kabina została zaprojektowana z myślą o ergonomii i przestrzeni, oferując więcej miejsca na nogi oraz większy bagażnik. Centralny ekran multimedialny jest większy i szybszy, obsługuje bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto, a cyfrowe zegary dostarczają czytelnych informacji kierowcy. Materiały są miękkie w dotyku, a wyciszenie kabiny stoi na bardzo wysokim poziomie. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa Honda Sensing otrzymały aktualizację, w tym ulepszony adaptacyjny tempomat, asystenta pasa ruchu oraz system monitorowania martwego pola. Nowością są bardziej inteligentne czujniki oraz lepsze wsparcie kierowcy w korkach i podczas jazdy autostradowej. To auto nie tylko reaguje, ale także przewiduje potencjalne zagrożenia. Pod względem prowadzenia dwa tysiące dwudziesty szósty Honda C R V oferuje stabilne zawieszenie, precyzyjny układ kierowniczy oraz bardzo dobre tłumienie nierówności. To samochód, który sprawdzi się jako auto rodzinne, ale też da przyjemność z codziennej jazdy. Jeśli interesują Cię rzetelne recenzje, aktualne informacje i testy nowych modeli, zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Warto również wspomnieć o nowoczesnych rozwiązaniach związanych z łącznością i personalizacją ustawień pojazdu. System pokładowy uczy się preferencji kierowcy, zapamiętuje ustawienia fotela, klimatyzacji oraz trybów jazdy, co sprawia, że każda podróż zaczyna się szybciej i wygodniej. Honda wprowadziła także ulepszoną aplikację mobilną, dzięki której można zdalnie sprawdzić stan auta, zaplanować serwis lub uruchomić klimatyzację przed jazdą. Nowa C R V została też lepiej przygotowana pod kątem ekologii. Zastosowano więcej materiałów pochodzących z recyklingu, a proces produkcji ma mniejszy wpływ na środowisko. Niższe emisje i oszczędniejsze zużycie paliwa to realne korzyści dla użytkowników, którzy chcą łączyć praktyczność z odpowiedzialnością. Ten model pokazuje, że nowoczesny S U V może być jednocześnie funkcjonalny, bezpieczny i przyjazny dla planety.
Dzięki tym zmianom Honda C R V na dwa tysiące dwudziesty szósty rok staje się bardzo konkurencyjną propozycją w swojej klasie, odpowiadając na potrzeby nowoczesnych kierowców. To samochód zaprojektowany z myślą o rodzinach, osobach aktywnych i wszystkich, którzy cenią niezawodność oraz nowoczesne technologie. Jeśli podoba Ci się taki styl testów i opisów, pamiętaj, aby zasubskrybować mój kanał, bo regularnie pojawiają się tutaj nowe materiały o motoryzacji. Dziękuję za oglądanie, wsparcie i aktywność pod filmem. Komentarze bardzo pomagają w rozwoju kanału i motywują do tworzenia coraz lepszych, ciekawszych i bardziej dopracowanych treści dla widzów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach już wkrótce na kanale motoryzacyjnym.